Subskrypcje, dzwonek i powiadomienia. Proszę, wszyscy klik. Proszę mi naklikać potąd. Guzik subskrypcję najpierw. Nie taki proszę, to taki, no guzik. www.sklepkolonialny.com. Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
W poprzednim naszym spotkaniu cytowaliśmy słuchacza, który do nas napisał i chodziło mu o podatek dochodowy. Państwo rządzi, samorządy nie dostaną pieniędzy, będzie mniej i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy zaczęli od następnej opinii naszego słuchacza, a raczej tego, na co nam zwrócił uwagę, panie Wojciechu. Nie podobało mu się, że są organizowane, może pan to inaczej zrozumiał, że Regionalne Centrum Wspierania Inicjatyw Pozarządowych i Stowarzyszenie Różnorodności Społecznej Update zapraszają wszystkie chętne osoby na bezpłatny dwudniowy trening antydyskryminacyjny z elementami wiedzy o mowie nienawiści i jej przeciwdziałaniu. Co w tym złego, panie Wojciechu?
Wszystko.
A co?
Wszystko. To są...
Bo jeszcze tak napisano, chcesz się dowiedzieć, jak reagować na przemoc, agresję, mowę nienawiści, interesują cię mechanizmy powstawania, funkcjonowania stereotypów, uprzedzeń i dyskryminacji? Idź na szkolenie. Co w tym złego?
Wszystko. To już było <laughs> ćwiczone w Stanach Zjednoczonych. To Soros finansuje takie rzeczy. Obrzydliwy antysemita z żydowskiej rodziny, ale takiej skomunizowanej na Węgrzech, i ta jego rodzina donosiła Niemcom, pokazywała, gdzie mieszkają Żydzi. Chodził z patrolami niemieckimi młody Soros i mówił: tutaj, możecie ich wyciągnąć do obozu koncentracyjnego. To jest amoralna, obrzydliwa postać.
Ale panie Wojciechu, przepraszam,
Jeżeli gdzieś lądują jego pieniądze, to są skierowane na...
udowodniono mu to, o czym pan powiedział?
Tak, on sam się przyznał.
Udowodniono mu to?
To on w wywiadach mówił o tym, że w taki sposób udało mu się pięknie przetrwać drugą wojnę światową i że on Żydem religijnym nie był, że nasza rodzina to była skomunizowana. To są z jego ust płynące informacje. To nie są żadne tajne, foliarskie tajemnice. On się nawet z tym nie kryje.
No dobrze, ale no i co? I co z tego?
Obrzydliwy starzec, który finansuje takie właśnie różne informacje, bo ten kurs, o którym pan mówi, jest za darmo. I on ma prowadzić do konfliktowania społeczeństwa. Kategoria mowa nienawiści, która ma być karana poprzez różne tam społeczne odruchy, to jeszcze byłbym w stanie dopuścić, ale ma być też karana ustawowo.
No.
W Europie już się udało to wprowadzić. To jest ograniczenie wolności słowa. Ktoś definiuje, co jest mową nienawiści i pan nie ma nic do gadania.
Które słowa są uznawane za niewłaściwe, gdzie jest granica wolności słowa, tego chcą uczyć też na tym kursie. Moim zdaniem nigdzie nie ma granicy wolności słowa, albo nie ma wolności słowa.
Jest.
W amerykańskiej konstytucji pierwsza poprawka jest napisana tak.
Panie Wojciechu, no sam pan mówił.
Wolność słowa jest absolutna. Nie wolno tylko w teatrze krzyknąć pożar, gdy nie ma pożaru. Wtedy będziesz karany, ale nie odbieramy ci prawa krzyczenia pożar, tylko będziesz ukarany za te słowa. Krzyczeć możesz dalej, ale będziesz ukarany za spowodowanie wypadku poprzez swoje słowa.
Ale panie Wojciechu, no też wiadomo, że wolność słowa kończy się tam, gdzie czyni się krzywdę drugiemu człowiekowi. No tak trzeba podchodzić do...
Nie, wolność osobista moja tam się kończyć ma. To raczej dotyczy spraw fizycznych. Moim zdaniem wolność słowa musi być absolutem. Wolno powiedzieć zawsze wszystko wszędzie. Jeżeli twoje słowa zrobią drugiemu krzywdę, to on cię może podać do sądu osobiście. Natomiast ustawowe karanie kogoś przez państwo za mowę nienawiści zawsze prowadzi do cenzury i do prześladowania jednej grupy, wybranej grupy.
No dobra, ale ty... Tak.
Ta młodzież przez Polska, prześladujemy ich, to definiujemy to, co oni mówią jako mowę nienawiści. Natomiast jak Murzyni w Ameryce mówią, że biali są obrzydliwi, to już nie jest mowa nienawiści.
No ale panie Wojciechu, to... Tylko że tutaj w tych szkoleniach, no to o tej wolności tak za daleko chyba poszliśmy o wolności słowa, tylko chodzi na przykład o to, żeby rozpoznać fake newsa, proszę pana. Ważne, ważne. Jak nie dać się nabić w butelkę. Reagowanie na dyskryminację i mowę nienawiści. Mnie się wydaje, że takie szkolenie to dobra sprawa jest po prostu. Panie Wojciechu, do tego...
No a mnie się wydaje, że zła. O, to jest za darmo napisane, czyli kto płaci?
No. Tak.
Soros płaci. Realizatorem jest pan wymieniony z imienia i nazwiska. Realizator wielu projektów o charakterze pla, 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 pla i prawno-człowieczym. Co to w ogóle, co to? Realizator projektów wielu o charakterze prawno-człowieczym, tak o sobie napisał. Posiada jakie kwalifikacje? Licencjat z socjologii o specjalności psychosocjologia. Licencja i to jest wielki szkoleniowiec, proszę pana?
No i co? No może, panie Wojciechu, no nie zawsze tytuł świadczy o tym, co człowiek ma w głowie i co potrafi. No proszę pana, no. Wielu było samouków, którzy nie mieli tytułów, a byli wielkimi. No, że wspomnę sławnego matematyka naszego Banacha, który został profesorem, nie mając średniego wykształcenia, wie pan.
Dobra.
No więc, no.
No ale został profesorem. A dzisiaj pan nie może zostać profesorem, nie mając średniego wykształcenia, tylko musi pan przejść ścieżkę przez kastę, musi pan przejść, musi pan mieć u nich konferencje i publikacje, musi pan mieć przez nich przyznane doktoraty i inne rzeczy, habilitacje i dopiero wtedy damy panu tytuł profesorski.
No ale to taki, no.
Więc dzisiaj Banach by nie doszedł do profesury w żaden sposób.
Czyli sądzi pan, że ten pan nie może, jak ma licencjat, to nie powinien szkolić, tak? Tak pan uważa.
Nie no, może se szkolić, tylko ja pokazuję, jaka to jest hała to szkolenie.
Dyskryminuje pan gościa.
No ja jestem za tym szkoleniem, a pan jest przeciw szkoleniu. Ja chciałbym, żeby ludzie potrafili odróżniać fake newsy od prawdziwych informacji, proszę pana, i nie dawać się nabijać w butelkę.
Ale to jest bardzo, bardzo łatwo odróżniać.
No.
Jeżeli na Facebooku jest napisane, że coś zawiera informacje nieprawdziwe, to to jest pieczęć prawdziwości. Jeżeli na YouTubie jakiś film jest zablokowany, to to jest pieczęć prawdziwości, bo fałszywych informacji nie blokują.
No.
Nie blokują pornografii, nie blokują Twittera ajatollahów afgańskich, natomiast blokują Twittera Donalda Trumpa.
Panie Wojciechu, przecież Donaldowi Trumpowi wielokrotnie udowodniono kłamstwo, a na przykład w Polsce udowodniono kłamstwo, co zostało stwierdzone w sądzie premierowi naszego kraju i co i jajco?
Ale
No nic z tego. No wie pan, no.
nie, ja pytam, dobra, twierdzi pan, że Donaldowi Trumpowi udowodniono kłamstwo. Czy to jest powód, żeby mu zamykać Twittera? Czy zależy nam na swobodnej debacie, wolności słowa, czy zależy nam bardziej na poszukiwaniu, kto się pomylił, kto niedobre rzeczy powiedział i go kasujemy wtedy?
No nie, no oczywiście, że nie, no. Nie, i tutaj właśnie nie ja bym nie zabraniał występowania, tylko właśnie to szkolenie by pomogło ludziom w stwierdzeniu, że Donald Trump kłamie, niech se gada te kłamstwa, ale wiemy, że to fake newsy i tak dalej, i tak dalej, czy inny Morawiecki, proszę pana. Ja bym nie bronił ludziom szkolenia, a pana bulwersuje to, że są finansowane przez takiego gościa, o którym pan powiedział, że no nie ma zbyt czystego sumienia.
Nie, to jest też facet, który nowy porządek świata chce wprowadzać. Absolutny, na skróty mówiąc, najgorszy możliwy typ satanisty, który chce normalnego satanisty urzędującego, chce Pana Boga usunąć zewsząd, skąd się tylko da i chce wprowadzić taki rodzaj społeczeństwa, który jest amoralny kompletnie.
Ojej, jakiego satanisty? Solo świata. Soros, tak. Zostawiamy to, panie Wojciechu, ja nawet nie wiedziałem, że taki problem jest. Też słuchacz nam zwrócił uwagę. Doszły go słuchy z Gdańska, że przez wiele lat budowano za miliony monet, pan napisał, nową palmiarnię dla palmy w Parku Oliwskim, bo ta już się stara nie mieściła. Pierwszy projekt nie wypalił, przykryli to wszystko plandeką, nowy wykonawca się wziął i już prawie coś zbudowali za kolejne miliony, ale sędziwa palma uschła. No i pan mówi szczegóły. Ja tak się tutaj zagłębiłem w te szczegóły i nie wiedziałem, proszę pana, że z palmą to mogą być takie, za przeproszeniem, jaja, panie Wojciechu, jak pan też przeczytał, prawda?
No.
180-letni daktylowiec zostanie wycięty, tam informowano. Nowy szef Dyrekcji Rozbudowy Miasta w Gdańsku. Obumarła palma pocięta na kawałki trafi w celach naukowych na Wydział Biologii Uniwersytetu Gdańskiego. Sama wycinka, to stare wiadomości, Tam miała nastąpić w przeciągu 2-3 tygodni i nastąpiła, no i zaczęły się problemy i kończy się, proszę pana, historia z drzewem, kończy się doniesieniem do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa.
No. Tak.
Radny donosi, kto niszczy, uszkadza lub tam zmniejsza wartość przyrodniczą prawnie chronionego terenu lub obiektu, powoduje istotną szkodę, podlega karze grzywny albo karze ograniczenia wolności. I to dotyczy także budowy palmiarni, okresu budowy tej palmiarni, bo nieobojętna dla losu palmy była wieloletnia opieszałość miasta. Przejmują się ludzie, proszę pana, za grube pieniądze.
No, proszę pana, przyzwyczaili się, tam do tej palmy chodzili wszyscy, dziadek, wnuk i tak dalej. Palma w którymś momencie, jak każde drzewo, musi zdechnąć, więc może 180 lat po prostu zdechła pomimo tych wszystkich sterydów i opieki. Inni twierdzą, że przedłużający się ponad miarę remont spowodował, że ona zdechła szybciej niż by mogła. <clears throat> Ja bym się do palmy starej nie przywiązywał specjalnie. Aferą jest to, że rozpoczęli jakiś jeden remont, nie wyszło, potem robią drugi remont, znowu nie wyszło i od tego są wybory na terenie miasta Gdańska, żeby tę nieskuteczną władzę odsunąć.
Jeżeli ona jest nieskuteczna, ta jedna palma nie świadczy o nieskuteczności tej władzy, panie Wojciechu, prawda?
Ale dwa remonty świadczą.
No, w każdym razie ta palma chyba tam ta nowa siedziba dla tej nowej palmy już powstaje, ale te pocięte kawałki trafiają, proszę pana, na Wydział Biologii Uniwersytetu Gdańskiego, no będą mieli przynajmniej co badać. O jednej sprawie jeszcze dzisiaj zdążymy porozmawiać. Wrócimy do tego ministerstwa, o którym chcę teraz powiedzieć w następnej naszej rozmowie, bo wiele się tam rzeczy ciekawych dzieje. Chciałbym powiedzieć dzisiaj tylko o facecie. On się nazywa Michał Sroka.
Aha.
Objął funkcję polityczną w Ministerstwie Sportu, a to jest ciekawy facio, bo w 2007 roku usłyszał wyrok roku więzienia w zawieszeniu na 3 lata za rozpowszechnianie twardej pornografii. No i oczywiście człowiek mówi, to był błąd młodości, za który poniosłem dotkliwą karę. No dobra, poniósł dotkliwą karę, ale czy ten facet, który ponosi taką dotkliwą karę, powinien obejmować funkcję polityczną w ministerstwie, no sportu to tam takie ministerstwo, ale jest ministerstwo, prawda?
No jest, proszę pana, istnieje państwo prawa czy nie? Ma istnieć czy ma nie istnieć?
No ma istnieć, no.
No dobra, jak ma istnieć, to w ramach państwa prawa jest coś takiego jak instytucja zatarcia skazania po 10 latach po odbyciu wyroku i pewnie nie każdego, nie wczytywałem się w szczegóły prawnicze. To był wyrok mały, rok więzienia w dodatku w zawieszeniu na 3 lata, czyli facet nie siedział w ogóle, tylko był zagrożony odsiadką, gdyby powtórzył błąd młodości, jak go nazwał. Po 10 latach od odbycia kary następuje zatarcie i ono jest po to, żeby jednostkowe błędy jakiejś osoby, która raz wpadła w młodości, coś głupiego zrobiła, albo w starości raz z głupiego powodu zrobił, odbył karę. Po 10 latach Zamazuje się to. I nie widzimy tego faktu, żeby pojedynczy błąd nie miał wpływu na całą resztę życia skazanego. No bo nie żyjemy w Egipcie, gdzie się zostawało niewolnikiem za byle co i człowiek już do końca życia był niewolnikiem, jak raz został.
No tak, ale to niech pan powie, czy to o każdej karze tak możemy mówić, proszę pana, jak została zamazana, zatarta, minął jakiś tam czas. Na przykład, no tutaj mówimy o twardej pornografii, a jakby ten pan, no, na przykład był gwałcicielem, ktoś tam.
A to pewnie nie ulega zatarciu albo sama instytucja zatarcia. W tym przypadku w 2007 roku nastąpiło zdarzenie, potem miał wyrok i ostatecznie zgodnie z prawem wyrok został zatarty, czyli państwo nasze jest ślepe na ten incydent w jego życiu. No i teraz przywoływanie tego incydentu jest nieprawne w tym sensie, że nie powinniśmy w ogóle o tym myśleć w momencie, kiedy ten człowiek kandyduje na jakiekolwiek stanowisko. Pan prywatnie go zatrudniając może sobie o tym myśleć, bo czytał pan w gazetach i pan go nie chce u siebie. Ale instytucja państwowa, patrząc na takiego obywatela, skoro istnieje zatarcie, to instytucja państwowa nie powinna w ogóle brać pod uwagę tamtego wyroku. Powinien być zczyszczony z dokumentacji.
No tak, moglibyśmy sobie pomyśleć, proszę pana, że taki człowiek, który został skazany za coś tam kiedyś, no to nie powinien się pchać na afisz, czyli gdzieś tam no, zajmować takich ważnych, ale nie, niech pan poczeka chwilę, jakichś tam ważnych stanowisk, bo wie, że to zawsze gdzieś tam wypłynie.
Ale dlaczego?
Ale z drugiej strony właśnie patrząc, no to by był drugi wyrok jakby za to samo przestępstwo, prawda? Gdyby z tego powodu miał być, nie wiem, dyskryminowany czy ścigany.
No ja też byłem skazany, proszę pana.
No, opinię publiczną na przykład.
Za komuny i potem za Aleksandra Kwaśniewskiego i co? I wyrok został już też zatarty, przedawnienie nastąpiło czy co tam, no ale miałem normalny wyrok kryminalny za Kwaśniewskiego. I teraz przez resztę życia z tego powodu ja to jestem dumny,
No właśnie, dlatego
że za pijackie ekscesy krytykowałem Kwaśniewskiego i władza przemocą swoją mnie ukarała za krytykę, a potem Kwaśniewski przyznał, że rzeczywiście chlał i nie należało chlać. No to ja mam w zasadzie satysfakcję i mi jest szkoda, że zatarto ten wyrok.
no to pan, no tak, to pan bojownik o wolność i demokrację, bo pan tutaj chciał opinii publicznej pokazać prawdziwe zjawisko, a nie jakiegoś fake newsa. No ale ten...
No ale ukarany byłem z kodeksu karnego, proszę pana, a nie z pozwu cywilnego. Czyli normalny kryminalista jestem, KK.
No bo to... Tak, tylko że ten pana proces odbywał się w złych dla pana czasach, a dobrych dla tej osoby, którą pan raczył był skrytykować, panie Wojciechu. No i to dlatego dostał pan...
Coś panu jeszcze powiem o tym facecie, który w Ministerstwie Sportu wylądował.
Tak.
Otóż on był, bo napisano tak, że miał wyrok, rok więzienia i 3 lata za rozpowszechnianie twardej pornografii. Wczytałem się, co on robił. Otóż on Przed Paradą Równości tak zwaną wywieszał plakaty, na których były krytyczne wobec tej parady napisy. To w ramach wolności słowa wolno było zrobić. Za te napisy, które tam były, nie został skazany. One nie były ani wulgarne, ani nie była to mowa nienawiści, ani nic, tylko to były dopiski do zdjęć. Za same zdjęcia został skazany, bo rozwieszał twardą pornografię. Co to były za zdjęcia? To były zdjęcia z poprzednich parad równości, które on opublikował przed następną Paradą Równości.
Czyli co się okaże, że to...
Czyli on rozpowszechniał twardą pornografię poprzez pokazywanie na plakatach, co było na poprzednich paradach. Pokazywał tych golasów występujących na paradach poprzednich, opublikował ich na plakatach. I za to został skazany.
Czyli panie Wojciechu, no się okaże, że walczył o wolność i demokrację, jak się kiedyś mówiło.
Czyli proszę pana, pokazywał, co było. Jeżeli on został skazany za rozpowszechnianie twardej pornografii, to wszyscy uczestnicy tych parad powinni być skazani za rozpowszechnianie twardej pornografii.
To taka ta stara prawda, proszę pana, że nic nie wygląda tak, jak się na pierwszy rzut oka wydaje i tutaj można by było mówić o jakimś usprawiedliwianiu tego, co ten pan zrobił. Musimy dzisiaj kończyć. Dziękujemy państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Bye!
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.